Dlaczego tak?
Oh yeah.
Oh yeah, znamy.
Dlaczego tak zdurniał cały świat i więcej jest w nim zer niż dziur maser? Dlaczego? Dlaczego tak? Zamiast myśli tylko wraki i kroki tup, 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 tup zabieganych stóp. Dlaczego? Dlaczego tak? Rozsądek zdębiał tam, gdzie tłum promocyjnych bzdur ulicą goni kicz. Dlaczego? Dlaczego tak? Przesada szturcha nas i w ciemnej bramie kot unika nawet psot. Dlaczego?
Dlaczego tak? Zdumione niebo, że w zadyszce zgubił się entuzjazm. Nie do końca, nie do końca. Dlaczego tak? Nie ma już słów, tylko szum elektronicznych bzdur. Dlaczego? Dlaczego tak? Analogowy szpak leży na wznak. Kolor jego czarny, numerycznie marny, numerycznie. Dlaczego?